Drugi odcinek. Choć ciężko było, żeby ją gdziekolwiek znaleźć, ale są jeszcze miejsca. Zainteresowanych mogę podać link i później będziemy <clears throat> dyskutować na temat. Widać, składamy tak samo, analogicznie do widowej. Podpinamy zasilanie, na końcu sam bęben wizyjny. Co nam na końcu pozostaje? Ewentualnie przetrzeć ją delikatnie pilnikiem. Zaraz będziemy próbować startować ze sprzętem. Magnetowidowe. Okazało, występowały bardzo dziwne uszczelki, usterki. Taśma nie została zwijana. Przeczyściłem wszystko lityczne, powylewane, ewentualnie diody prostownicze. Nie wiem, czy będzie widać? Będzie widać, proszę bardzo, jak wylany kondensator elektroniczny. Stary sprzęt, niestety, trzeba... Już pokazujemy, które, jak i po co. 16 V, te dwa diody prostownicze tam. Co się okazało? <clears throat> Pasek nawijania, magnetowid zwija. Zaraz go podłączamy do... Cześć kochani, magnetowid podłączony. Także jest przekazywany obraz już na laptopa cyfrowo, także nie ma problemu, wszystko działa. Play. Fine tuning nawet fajnie działa. Dobra, to wszystko, trzymajcie się.